Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam serdecznie. 11 marca w poniedziałek mamy nowy tydzień, kochani, nową wibrację, nową również pogodę za oknem. Zrobiło się pochmurno, więc trochę możemy odczuwać spadek energii, ale mam nadzieję, że do weekendu damy radę i to się polepszy, kochani. Ja dzisiaj dla Was przypomnę, że jest pierwszy filmik na YouTube dla wszystkich znaków przesłanka anielskie na cały miesiąc. Szukajcie mnie pod Wróżbita Kordian. Jest to mój pierwszy filmik na YouTube. Ten również trafi na YouTube, ale nagrywany jest na TikToku, kochani. Tutaj jest Was najwięcej jak zawsze. I dzisiaj mam dla Was przesłania anielskie dla wszystkich znaków na ten tydzień właśnie 11-18 marca, kochani. Nagrywam to właśnie teraz, w poniedziałkowy poranek, więc zobaczymy, co karty będą miały dla Was. Jeśli chodzi o kartę anielskie, anielski tarot, on jest bardzo dobry do Waszych pytań, bardzo konkretnie odpowiada, ale jeśli chodzi o typowe przesłania, posiłkujemy się dzisiaj kartami tradycyjnymi, żeby zobaczyć, gdzie będą sukcesy, czy w domu, czy w pracy, czy wśród miłości, znajomych i tak dalej. Więc sami za chwilkę zobaczycie. Więc ja już, kochani, zaczynam od baranków i mam nadzieję, że wpadki nie będzie. Jak ostatnio zapomnienie o koziorożcu i skorpionie, ale koziorożec potem dostał podwójne przesłanie. Myślę, że dzisiaj tak nie będzie, ale zobaczymy, co tutaj magia ma dla nas. Więc baranki, baranki, co w tym tygodniu u Was, kochane? Pozytywność. Myślcie pozytywnie, nie załamujcie się wszelkimi sprawami. Będzie dobrze. Słuchajcie swojej intuicji, kochani, jak zawsze Was nie zawodzi. I sytuacja się polepszy, czyli jakieś sprawy, które Was teraz tak właśnie trapią, z tego może być spowodowany smutek, polepszą się w tym tygodniu, prawdopodobnie pod koniec. I teraz zobaczymy sobie, o co tutaj chodzi. Pozytywnie, jeśli chodzi o uczucia. Tutaj się coś dzieje, więc myślcie pozytywnie. Słuchajcie intuicji, jeśli chodzi o pracę i kwestie finansowe. Oraz sytuacja się polepszy w domu. Więc sprawy domowe, związkowe, one się pod koniec tygodnia u Was, baranki, ułożą. Teraz będą byczki, nasze kochane. Byczki w tym tygodniu. Poprawa zdrowia, ale również może być poprawa różnych sytuacji życiowych. Idziemy dalej, idziemy dalej, kochani. Spytaj swoich aniołków, czyli takie zamyślanie, wgłębianie się w siebie, przemyśliwanie, takie trochę transformacja. Trochę będziecie myśleć, trochę będziecie tutaj główkować, a na koniec tygodnia jakieś wybranie nowego kierunku. To może oznaczać nowe znajomości, podjęcie nowej pracy, pójście na jakieś zapisanie się na kursy lub zaczęcie całkowicie czegoś nowego w waszym życiu. Zobaczymy, w czym będzie ta poprawa. Poprawa będzie finansowa. Tutaj u Was, byczki.
Tutaj Was dom będzie trapił. Te zamyślenia będą typowo domowe. Wybierz nowy kierunek. Tutaj może być nowy kierunek też, jeśli Wam coś dolega. Jeśli na coś chorujecie, to tutaj nowy kierunek, czyli nowi lekarze, nowe badania, bądź nowe leki lub coś nowego, co Wam pomoże. Więc tak to u Was wygląda, byczki. Ja idę do bliźniąt. Idę do bliźniąt, bo czas nas goni. Tu 10 minut tylko pozwalają. Bliźnięta, nie przestawajcie robić w tym tygodniu to, co robicie. Musicie w coś uwierzyć, czyli uwierzyć w pewne sytuacje lub w coś, w co nie chcecie uwierzyć. Możliwe, że pod koniec tygodnia będziecie prosić o wsparcie przyjacielskie, finansowe, już sobie za chwilkę zobaczymy, lub po prostu spotkanie z przyjaciółmi. Nie przestawaj dążyć do celów miłosnych, czyli do osóbki, którą kochacie. Uwierz, że finansowo to się opłaca. I poproś innych o wsparcie. To też może być kwestia miłosna, czyli jakieś rozterki, kłótnie i będziecie potrzebowali się może nawet wypłakać. Więc trzymajcie się, bliźniaczki nasze kochane. Teraz będą raczki, raczki nieboraczki. Czeka Was dobrobyt. Same dobre rzeczy. Wypatrujcie znaku, czyli czekacie na jakąś wiadomość w tym tygodniu i ją dostaniecie. Ja Was tutaj trzęsę i w przeciągu kilku tygodni wydarzy się coś, co było zaplanowane na ten tydzień. Czyli coś się nie wydarzy w weekend, prawdopodobnie coś jest na weekend i będzie przesunięte. Dobrobyt w zdrowiu, raczki. Wypatruj znaku, informacja od ukochanej, ukochanego. I tutaj też coś, co miało się sercowo wydarzyć w ten weekend, wydarzy się dopiero za kilka tygodni, raczki. Więc trzymajcie się tutaj cieplutko. Idę do naszych lwiątek. Lwiątki czekają. Będziecie musiały iść na kompromisy w tym tygodniu. Coś się wydarzy w przeciągu roku, coś, co zaczniecie w połowie tego tygodnia. No i potrzebujecie na weekend dużo spokoju i wyciszenia. Kompromis, kompromis zdrowotny. Tutaj będzie trzeba coś, myślę, że z tym wyciszeniem w przeciągu roku wydarzy się jakaś zmiana w waszym domu, w waszym otoczeniu. I tutaj spokój też w domu potrzebujecie. Czyli wszystko na sprawy domowe, sprawy zdrowotne w tym tygodniu u was, lwy. Kochane, trzymajcie się. Teraz panny. Czy panny będą same, czy będą z kimś w tym tygodniu? Zobaczymy. Panny, coś się wydarzy w przeciągu kilku miesięcy, coś, co zaczniecie teraz. W niedalekiej przyszłości się to rozkręci, czyli coś nowego u was. I będą potem wielkie, szczęśliwe zmiany, więc wszystko w tym tygodniu pokieruję tak, że to będzie coś nowego, coś nowego zaczynacie.
Coś nowego przyjacielsko-domowego. Tutaj przyjaciele się wskazują, że coś dobrego, może nowe przyjaźnie. W niedalekiej przyszłości poprawa finansowa, ale też coś, co robicie w tym tygodniu, panny. Wielkie, szczęśliwe zmiany finansowe. Czyli tutaj szykują się przez ten tydzień jakieś dobre, korzystne finansowo decyzje u Was. Teraz będą wagi. Wagi. Tak. Coś jest na tak na początku tygodnia. Odpowiada Wam karta, że tak. Zobaczymy co. Idealny moment jest ten tydzień na zaczynanie lub kończenie rzeczy. I będziecie pomocą dla kogoś podczas weekendu. Komuś pomożecie. Waga. Tak zdrowotnie. Będzie wszystko dobrze. Idealny moment na finansowe zaczynanie różnych, podejmowanie różnych inwestycji. I pomożecie komuś w domu lub jakiemuś przyjacielowi w weekend. Ja idę dalej, bo skorpionki czekają, a tu mamy 3 minutki i gonią nas, gonią. Skorpionki, skorpionki, skorpionki. Początek tygodnia to zaufanie do siebie i do innych ludzi. Wy macie z tym problem. Będzie dużo zależało od Was, więc będziecie podejmować wiele decyzji i w weekend dużo będziecie myśleć o jakichś sprawach, ale zobaczymy co. Zaufanie. Zaufanie tutaj zdrowotne, czyli być może do lekarzy. Decyzja należy do Ciebie, to są tylko i wyłącznie sprawy domowe. Tutaj będziecie rządzić. Przemyśl swój wybór miłosny. Czyli tutaj będziecie myśleć nad związkami, kochane skorpionki. A co u strzelca? Co u strzelca? Strzelce muszą odpuścić wiele spraw w tym tygodniu. Będzie romans, ale w czym? Bo to nie oznacza tylko romans, romans, ale to może być romansowanie, zaczynanie czegoś nowego. I sukcesy na koniec tygodnia, więc początek będzie może kiepski, ale zakończy się dobrze. Tutaj odpuść, bo zdrówko wysiada. Podejrzewam, że sprawy zawodowe. Romansowanie, czyli zaczynanie czegoś nowego w domu, możliwe poznawanie nowej osoby. Sukces też na polu zdrowotnym, czyli tu się wszystko dobrze skończy. Będzie zachwianie u strzelców zdrowotne, ale skończy się dobrze. Idę, bo koziorożce teraz czekają, kochani koziorożce. Polepszenie spraw u Was, polepszenie. Coś się nie wydarzy, co się miało wydarzyć i macie możliwe pod koniec tygodnia kłótnie z kimś. Tutaj są możliwe kłótnie. Tutaj polepszenie finansowe. Mało prawdopodobne, żeby coś w strefie miłosnej się wydarzyło lub polepszyło. I zaburzone tutaj mogą być kłótnie u Was w związkach, kochane koziorożce, więc trzymajcie się. To ja teraz idę do swojego znaku, czyli do wodniczka. Do wodniczka. Wodniczki.
Początek tygodnia będą kłótnie, będą okazje do czegoś oraz będziemy przebaczać na koniec tygodnia. Tutaj sprawy domowe, w domu będą kłótnie, tutaj okazje, by się zdrówko polepszyło, a tutaj będziemy na takim rozdrożu finansowym w weekend. Będzie dobrze, ale na coś trzeba będzie wydać pieniążki, więc no tak to u nas wygląda. I na koniec rybki, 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 rybki. Musicie mówić to, co czujecie w tym tygodniu. Nie ma powodu do zmartwień i wszystko będzie na tak. Rybki, ja muszę kończyć, bo mam 5 sekund, ale mam nadzieję, że filmik trafi do wszystkich i słyszymy.